W Zespole Szkół Technicznych i Licealnych w Piechowicach odbył się dzień otwarty skierowany do uczniów klas ósmych szkół podstawowych.
W ciągu całego dnia przybędzie do nas, przybędą do nas uczniowie z różnych szkół podstawowych. Będziemy im prezentować swoje profile kształcenia i bazę dydaktyczną, którą posiadamy.
Robimy pokaz dla szkół podstawowych, dla uczniów klas ósmych szkół podstawowych, pokaz takich doświadczeń z fizyki z zakresu prądu stałego, a jednocześnie reklamujemy kierunek elektryczny w naszej szkole.
W promocję szkoły tego dnia mocno zaangażowali się jej uczniowie.
Myślę, że teraz mało osób jakby interesuje się takimi zawodami bardziej technicznymi. Bardziej więcej osób teraz chodzi na, do jakiegoś liceum, na studia, a stwierdziłem, że pójdę do technikum i będę miał pewną pracę.
Ja osobiście nie żałuję, ale to dlatego, że ja to robię z pasji. Ja chciałem zawsze być elektrykiem, mój dziadek był elektrykiem, stwierdził, że jak najbardziej nadaje się do tego, zawsze kupował mi jakieś zestawy.
I naprawdę to jest wielka satysfakcja, jak na przykład uda się połączyć silnik za pierwszym razem i w ogóle układ, jak nam coś zaświeci i zadziała. To jest naprawdę fajne.
W tej chwili jest olbrzymie zapotrzebowanie na elektryków na naszym rynku. To jest kierunek, który jest niszowy. Bardzo mało uczniów w ogóle kończy ten zawód. Tak naprawdę uczniów pracujących jako elektrycy no, potrzeba na naszym rynku pracy. Szczególnie firma Elektromont, WEPA, które z nami ściśle współpracują. One potrzebują dużo, dużo pracowników, dużo więcej niż my jesteśmy w stanie wypuścić na rynek.
Jaka jest różnica w temperaturze tej żarówki? A tutaj, zobaczcie, czy tu się grzeje, czy tutaj. Czy, gdzie jest wyższa temperatura, tu czy tu? No proszę, sprawdźcie. No proszę sprawdzić. Tu jest A U, a tu nie ma A U. Jedno z ćwiczeń to jest związane z ekologią i z ekologicznymi albo ekonomicznymi źródłami światła. Żarówka świeci i ona świeci, jak jest większe napięcie, świeci jaśniej, możesz trochę podnieść napięcie. Drugie stanowisko to jest stanowisko z Działaniem lampy żarowej. To uczniowie wykonywali oczywiście pod dzisiejszy pokaz dni otwartych stanowisko instalacji oświetleniowej, na przykład klatki schodowej w budynku wielorodzinnym oraz, oraz to już dla zabawy takie stanowisko badania refleksu. Okazuje się, że to stanowisko badania refleksu wzbudza, wzbudza wielkie zainteresowanie.
Dzieje się tu bardzo dużo rzeczy, na przykład tworzymy różne układy, które mają nam pomóc w przyszłości w naszej e, pracy. Ja mam jeszcze dodatkowo e, zajęcia wojskowe i chciałam mieć e, wykształcenie techniczne, żeby mieć e, w przyszłości jakby taką podporę. No i e, ogólnie bardzo zachęcili mnie nauczyciele.
Kształcimy informatyków, elektryków, a oprócz tego jeszcze uczniowie mogą się szkolić pod względem wojskowym, dwie godziny tygodniowo. Takie przygotowanie wstępne do ewentualnej przyszłościowej pracy w służbach mundurowych, czy to w wojsku, w Straży Granicznej, w policji.
Jest w naszej szkole tak, że możemy po prostu wybrać sobie kierunek technika. Jest to nasz podstawowy kierunek oraz kierunek dodatkowy, kierunek y, na przykład e-sport, y, multimedia i grafika komputerowa i edukacja wojskowa. Po skończeniu szkoły otrzymujemy certyfikat ukończenia takiej klasy.
My jeszcze mamy teraz strzelnicę wirtualną, czyli mamy de facto takie dwie strzelnice, bo ta jest pneumatyczna, a wirtualna, w której no, uczniowie uczą się raz i nauki celowania, strzelania, ale również też i y, uczą się strzelania no, w sytuacjach zmienianych, y, sytuacjach taktycznych, a więc czy to jest działanie w ruinach jakichś, y, czy to poruszają się pojazdy po drodze, no i trzeba nauczyć się rozróżniać cel, wybrać cel, także to jest takie szkolenie dynamiczne.
Uczymy się technik wojskowych, jest to na przykład taktyka, taktyka czarna, taktyka zielona, czyli w terenach zalesionych, w terenach zurbanizowanych.
Prezentujemy po prostu projekty wykonywane przez uczniów w ramach zajęć praktycznych, praktycznej nauki zawodu, szczególnie przez techników informatyków, przyszłych techników informatyków.
To nasz projekt pistolet na sprężone powietrze. Powstał w sumie dzięki pomysłowi naszego nauczyciela. No jest on bardzo prosty w budowie, jak i w działaniu.
Może zacznijmy od początku. Najpierw naładujemy tutaj nabój. Wkładamy, popychamy, żeby do końca doleciał. Teraz tak. Bierzemy sprężarkę. Zamkniesz? Zawór. Zamykamy zawór pierwszy. Napełniamy powietrze. Czekaj, czekaj. Dobra. Dobra. Teraz tak. Odkręcamy zawór pierwszy. I teraz
Odczekujemy chwilę, żeby powietrze przeszło z głównego zbiornika do rury przelotowej, jakby to tak nazwać. No i po krótkiej chwili możemy wykonać strzał.
To są drzwi elektryczne, które działają na kartę R F I D. Jeżeli przyłożymy odpowiednią kartę, można otworzyć drzwi. Jeżeli natomiast inny, przykładamy, nic się nie dzieje, nie można otworzyć. Awaryjnie można kluczykiem także. I, i, i co? I wsz-, cały ten projekt był robiony od podstaw, wszystkie materiały były kupowane i wszystko było ręcznie montowane. E, tak wygląda, no. Tak wygląda w środku. I wszystko było też ręcznie programowane. Znaczy no, samodzielnie programowane.
Uczenia podejmowania decyzji uczymy między innymi na profilu e-sportowym. Tam poza komunikacją, poza motywacją uczymy radzenia sobie ze stresem.
Większość jest z nas pasjonatami, którzy wykonują to po prostu z chęci, a nie z musu.
Okej, i w tym momencie uczycie z pasją.
Dosłownie uczymy z pasją, którą staramy się zarażać naszych uczniów.
Nauczyciele naprawdę super, potrafią y, zrozumieć y, ucznia, ale też y, sami uczniowie. Y, nie jest ich strasznie dużo, przez co praktycznie każdy siebie zna. Przez co no, to prowadzi na, do takiej jakby mm, klimatu takiej bardziej rodziny, bym to powiedział.
Jest to mała szkoła, tak jak słyszałam nawet chodząc tutaj na dni otwarte, dlatego wszyscy się ze sobą w sumie tak znają.
Mamy całkiem inną kontrolę nad problemami, z którymi szkołami się, szkoły się męczą na co dzień czy spotykają. No każdy każdego zna po imieniu, wie, czego może się spodziewać.
To są pierwsze działania, które podejmujemy w tym roku w ramach pozyskania uczniów do naszej szkoły, te dni otwarte. Następne będziemy mieć dwudziestego drugiego kwietnia i już serdecznie zapraszamy uczniów, którzy dzisiaj nie mają możliwości przybycia do nas.
Warto się zastanowić, warto przeanalizować, warto porównać ofertę różnych szkół i wybrać mądrze. Nie tylko na podstawie odległości, nie tylko na podstawie, gdzie idzie kolega, ale też to, co nas interesuje, to, co możemy zyskać dla siebie jako uczniów i to, co możemy mieć po skończeniu szkoły z myślą o przyszłości.
Uczniowie w czerwcu będą mogli składać już dokumenty, logować się poprzez stronę internetową.
Szkoła w Piechowicach kształci techników w kierunku informatyk, programista, teleinformatyk, elektryk i mechatronik. Liceum z kolei jest o profilach ratowniczo-medycznym, policyjnym oraz wojskowym. Szczegółowe informacje z ofertą edukacyjną znajdują się na stronie internetowej w w w kropka z s t i l kropka p l.